Dobra, witam z powrotem. Jak widzicie, już e, troszkę bliżej do lotniska. Aktualnie
Warszawa Gdańsk, wieża, próba radia. pięć na pięć, głośno i wyraźnie. Dzięki, Darku, wracam do siebie.
<laughs> próba radia. E, jak widzicie, zaraz będziemy ciąć poziom lotu jeden jeden zero. W tym momencie troszkę e, samolot e, przestał wysadzać wysokość, ponieważ musi zredukować prędkość. Jak wiemy, poniżej poziomu lotu jeden zero zero ograniczenie dwieście pięćdziesiąt węzłów obowiązuje. Jak widzicie, te zielone, przerywane e, okręgi wokół lotniska.
Lufthansa Cargo one four six after Megan, uh, proceed direct Whiskey Alpha five three four.
After Negen Direct Whiskey Alpha five three four Lufthansa Cargo one four six. Dobra. After Negen five three four. Zgadza się, zgadza się. Samolot teraz wytraca prędkość.
Warsaw Radar, Ryanair eight four zero six requesting flight level three four zero. Ryanair eight four zero six, maintain three four zero. Maintaining three four zero, Ryanair eight four zero six.
Mamy dwieście pięćdziesiąt trzy węzły. Będzie dwieście czterdzieści, będziemy kontynuować zniżanie do czterech tysięcy over Negen. Widzicie, mamy dość silny wiatr, który nas, można powiedzieć, pcha do przodu, dwadzieścia węzłów, dosłownie w plecy. Ok, no i co? Odjemy poziom lotu jeden zero zero. Landing lights pozycja on. Z tym, że nose jeszcze off, ponieważ koła mamy schowane. Przed nami, pod nami sceneria Polski, jakieś lekkie zachmurzenie, nic wielkiego w zasadzie. Tak jak wam mówiłem, te zielone przerywane okręgi to są właśnie <clears throat> odległości lotniska, które wprowadzaliśmy w zakładce Fix. Jako fix wybrałem Warszawę, po prostu odległości piętnaście, dziesięć i D M I na czterech milach od lotniska.
Co ciekawe, też e, poprawiono w tym modelu P M D G mm, dość ciekawą opcję, jaką do tej pory przy poziomie w siedem trzy siedem nie widziałem. To jest opcja P O S jako z aktualnej pozycji. Pokazywany jest radial do najbliższej radiolatarni albo do, do
Lifting two five five seven, please confirm receiving voice.
e, radialu do mm, tudzież radiolatarni, którą mamy wybraną aktualnie e, na V O R. Confirm voice, ale odpowiadamy na czacie.
Lapsik two five five seven, thank you so much, sir. Bravo correct, copy eighty-six clearance to your destination, departure runway two five after departure, direct Sierra Uniform India, climb maintain flight level two zero zero, squawk four five zero seven.
Ciekawe, czy mamy wieżę. Chyba mamy sto osiemnaście trzy, jeżeli się nie mylę. Nie powinienem się mylić, bo czasami na tej wieży sam siedzę, mam treningi teraz na kontrolera wieży.
Established I L S two three, corporate nine nine seven.
Corporate nine nine seven, thank you, contact uh, tower one one eight decimal three, thank you.
A, wiedziałem.
Wieża one one eight decimal three, dzięki, do miłego, nine nine seven.
Transition level ciśnienie dziesięć zero pięć ustawione.
Lapsik two five five seven, read back correct. Push and start is approved. Face uh, west or north, uh, Q N H one zero zero nine, sorry. Lufthansa Cargo one four six, Whiskey Alpha five three four, clear I L S three three, report established number two.
After Whiskey Alpha five three four, clear I L S approach, colon established number two, Lufthansa Cargo one four six. Ok, czyli po Whiskey Alpha pięć cztery mamy zgodę na podejście I L S, mamy zgłosić stabilizację. I nie myliłem się, wieża jest. Tak jak wam mówiłem, mm, opcja post pokazuje nam e, radial, żeby kierować się do,
Charlie Echo India, Gruda jeden Papa, przylot standardowy do Gdańska, zgłoś gotowość do zniżenia.
do najbliższej radiolatarni.
jeden Papa. Charlie Echo India.
Bo radiolatarni wybranej na
Wizz Air eight zero one, uh, Gruda one Papa, standard arrival, report and ready for descent.
do V O R wybranego na przykład w F M C, tudzież na
Gruda one Papa for arrival, uh, call descent uh, with eight zero one.
w tym przypadku akurat tylko w F M C wybrane, bo tylko tutaj można wprowadzać częstotliwości mm, radiopomocy nawigacyjnych.
Dobra, no i co? Approach checklist altimeters are set. Tutaj następno mamy już e, landing checklist, ale to za chwilę.
Tutaj nie jesteśmy gotowi do zniżenia.
O, tylko jestem ciekaw kto.
<laughs> Ktoś się nie przedstawił, nie podał call signu, więc kontroler nie wie, kto prosi o zniżanie, bo skąd by miał wiedzieć.
Warsaw Radar, good afternoon, Danubis nine zero two one, flight level two five zero and ready for descent.
Danubis nine zero two one radar contact, descent flight level one hundred two uh, right, heading zero two five, zero two five right, descent one hundred, expect vectors for I L S two five.
Descent one hundred, right heading zero two five, uh, expect vector I L S two five, Danubis nine one.
Za chwilę będziemy zbliżać się już do mm, a, odpowiedniego radiala, więc mogę już uzbroić opcję localizer. I niedługo powinniśmy go przejąć, przechwycić. Jak widzimy, heading automatycznie ustawił się nam na kurs pasa i localizer został a, przechwycony.
Ryanair eight four zero six, contact Bremen on one two three mile two two. Good evening.
Jak widzimy, a, glide slope też już powoli pojawił się już tutaj.
Roger that. one two three decimal two two, Bremen Radar for Ryanair eight four zero six. Thank you for your service. Good night.
Więc tracamy już prędkość sto osiemdziesiąt węzłów.
Mm. Lufthansa Cargo one four six, uh, when ready, descent three thousand feet.
Descending three thousand feet Lufthansa Cargo one four six. Kontynuujemy zniżanie do trzech tysięcy.
Tutaj Charlie Echo India, jesteśmy gotowi do zniżenia.
Localizer.
Charlie Echo India, zniżaj początkowo poziom lotu jeden zero zero.
Przyjąłem, zniżamy do zero zero, Charlie Echo India.
Klopy jeden. Widzimy, glide slope powoli zbliża się już do pozycji centralnej. Powoli się zaczyna zniżać.
Cały czas wytracamy prędkość. Za niedługo powinniśmy przechwycić już e, glide slope i kontynuować zniżenie już na glide slope. Myślę, że prędkość jeden dziewięć zero nawet powinna być odpowiednia. Z radaru pogodowego dzisiaj nic nie wyniknie, bo praktycznie czyste niebo, więc włączymy.
Left six two five five seven, can you tell me what are you doing?
No pięknie, ktoś robi nie wiadomo co. Możemy już uzbroić glide slope. O, radar terenu bardzo ładnie teraz działa.
Left six two five five seven, that's uh, better. Turn left now into taxiway Golf, then Bravo Charlie to holding point runway two five. Golf Bravo Charlie, holding point two five.
Za chwilę też powinniśmy być już w pełni ustabilizowani, kiedy przechwycimy glide slope. Na ten czas sto osiemdziesiąt węzłów. Klapy w pozycji pięć. Lufthansa Cargo one four six fully established I L S uh, three three.
Lufthansa Cargo one four six, contact uh, tower one one eight decimal three, miękkiego.
Switching one one eight decimal three. Dziękuję bardzo za kontrolę, przyjemnego wieczoru, spokojnej nocy. Lufthansa Cargo one four six, cześć.
Twenty-five hundred.
Dobra, przechodzimy na wieżę. Kontynuujemy już zniżenie i zgłaszamy się do wieży. Warsaw Tower, dobry wieczór, Lufthansa Cargo one four six, uh, fully established I L S uh, three three.
Six, uh, cześć, will descent zero degrees eight knots, runway two zero, clear.
Clear to land runway three three, Lufthansa Cargo one four six. Dobra. Klapy piętnaście, gear down. Światła. No autoland, ok.
Nie ma problemu. Tak jak już mówiłem, i approach zwalniamy do stu czterdziestu dwóch węzłów. Klapy w pozycji do lądowania, czyli klapy trzydzieści. Speed brake w pozycji armed i poczekamy tylko na wysunięcie się klap do końca.
One thousand.
Mamy one thousand, autopilot off.
Lot three five one behind, landing Boeing triple seven Lufthansa Cargo Company, line up runway three three behind.
Ok, przepustnica i samolot są nasze.
Uh, behind the landing uh, line up runway three three, lot three five one.
I kontynuujemy sobie.
Approaching minimums. Minimums. Fifty. Thirty. Twenty. Ten.
Mhm. siedemdziesiąt knots. Musimy kontynuować. Przypominam, po pasie startowym do czterdziestu węzłów. Kontynuujemy, nie możemy mm, backtracka, bo ktoś był już mm, miał zgodę na line-up za nami, czyli teoretycznie droga hotel a, no jest zajęta. Więc musimy kontynuować tutaj opuścimy w prawo Sierra. Tutaj się zatrzymiemy. Mm. Squawk standby.
Światło wyłączamy. Taxi, strobe lights off. Zgłaszamy opuszczenie pasa. Lufthansa Cargo one four six, uh, runway three three evacuate via Sierra.
Lufthansa Cargo one four six, welcome to Warsaw, taxi to stand six one via Alpha Echo Lima Alpha.
E, sześćdziesiąt jeden, gdzie ty jesteś? Alfa. Uh, could you please send a taxi uh, to Lufthansa Cargo one four six via text, please?
Lufthansa Cargo one four six, taxi to stand six one via Oscar Alpha Echo Lima Alpha.
Echo Lima Alpha. Taxi to stand six one via Oscar Alpha Echo Lima Alpha Lufthansa Cargo one four six. Hmm, okej, czyli tak. Oscar, następnie...
Lot three five one, are you ready to departure?
Uh, yes, uh, ready for departure, lot three five one.
A, już jest jasne wszystko.
Lot three five one, wind two seven zero degrees nine knots, you are clear for takeoff, runway three three. Contact Warsaw Radar one three four decimal nine two, dziękuję pięknie, cześć.
Uh, clear for takeoff, runway three after departure contact uh, Warsaw Approach, twenty-one two four decimal nine two. Dziękuję za kontrolę i życzę miłego wieczoru. Dobranoc, lot three five one.
Chwilkę sobie pokołujemy, ale trafimy mniej więcej na stanowisko e, cargo w Warszawie. Ciekawe, czy G S X nam obsługuje six one. Tutaj go nie ma. Jest sześćdziesiąt jeden. Czy follow me potrzebujemy? Nie potrzebujemy. Myślę, że mm, dzisiaj Wam się podobał ten lot. Jeżeli byście chcieli więcej z tej maszyny, jaką jest Boeing siedem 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 od firmy P M D G, napiszcie proszę w komentarzu, czy może chcielibyście coś innego, czy nie wiem, jakiś poradnik, cokolwiek. Albo nie wiem, T C A S.
Za szybko trochę. To napiszcie, bo żebym wiedział, bo troszkę mnie nie było. Sami wiecie, wakacje i te sprawy, prawda? Dojeżdżamy teraz do progu pasa dwa dziewięć. Teoretycznie powinienem włączyć squawk w Charlie, ale teraz nie muszę, ponieważ pas jako taki dwa dziewięć jest wyłączony do tego stopnia, że przez pewien czas był taxiwayem, a teraz jest całkowicie wyłączony z użytku. Można powiedzieć, że zaorany na nim. Więc możemy kontynuować w, ze squawkiem w trybie standby. Tak to wygląda mniej więcej z zewnątrz. Widok ze skrzydła też już widzieliście przez chwilę. Dobra, to jest droga a, Lima, teraz będziemy... A, tak jest, no przecież nie mogło się obyć bez a, psikusa ze strony scenerii. Będziemy dawać lewo alfa. Tam już, o, tak jest, są już wózeczki, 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 wózeczki od G S X-a. Więc jest tak, jak być powinno. Wszystko gra. Stanowisko sześćdziesiąt jeden jest tutaj po lewej stronie, bodajże pierwsze to jest. Patrzymy, bo tak jest, pierwsze stanowisko w lewo. Mamy tu kogoś? Mamy, jest pan. Jeszcze trochę. Aż zobaczymy krzyżyk nad jego głową. Okej. Cut off. Hydraulic pumps. Wszystkie w pozycji off. Pompy paliwa również w pozycji off. A i parking brake w pozycję on, ale to dopiero po wstawieniu chocksów.
I mamy wszystko. Teraz jeszcze Secure Checklist, A D I R U. Pozycja off. Emergency lights. Pozycję off. A nie, off. W drugą stronę, w tą stronę. Nie w tą stronę. Teraz powinno być, tak jest. I packs off. Secure checklist jest complete. Możemy teraz przejść do G S X-a, request boarding i otworzyć odpowiednie drzwi. To cargo, albo nie to cargo, to cargo bardziej i to cargo bardziej. Czy drzwi też będą potrzebne? Zaraz się wychylimy, tak jest. Hmm. Doors. I drzwi otwieramy. Poza tym światła nawigacyjne off, strobo jest off i taxi lights mogą zostać wyłączone. Z zewnątrz to wygląda mniej więcej tak. I co, moi mili, to by było wszystko na dzisiaj. Taki locik, a właśnie z Gatwicku do Warszawy, jako Lufthansa Cargo jeden cztery sześć. Dziękuję Wam bardzo za mm, poświęcony czas dla mojego filmu. Mam nadzieję, że się podobało. Zapraszam do komentowania, subskrypcji i do usłyszenia. Cześć.